Witam serdecznie, kochani, z tej strony oczywiście Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię tradycyjnie horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku Raka, witam i zobaczmy tutaj, jakie karty wyłoży dla Was, że tak powiem kolokwialnie, los. I spójrzmy, co się ukazało. Oczywiście na pracę macie Królową Pucharów, na emocje dziewiątkę denarów, no i na tutaj zdrowie szósteczkę buław. Bardzo dobry układ i rozpoczynając oczywiście od dobrej karty Królowej Pucharów, możemy być pewni, że tutaj czy poszukujemy tej pracy, czy też nie, tak naprawdę karta jest sprzyjającą. Oznacza ciepłe, miłe i dobre osoby, serdecznie ustosunkowane, które będą chciały nam pomóc, wskazać właściwe ścieżki. Karta reprezentuje kobietę, więc tutaj właśnie ze strony kobiety coś spotka nas korzystnego. Jeżeli będziemy potrzebować rady, również może służyć nam pomocą. I tak naprawdę propozycja pracy czy współpracy lub jakiejś pomocy tutaj będzie wyznacznikiem jakiegoś nowego etapu, ale też dla osób, które mają pracę, może wskazywać właśnie na oparcie w miłej, sympatycznej osobie, która będzie miała tutaj dobre intencje. No i czasem jest to jakaś właśnie propozycja, prezent, niespodzianka, jeśli chodzi o na przykład właśnie kwestie tutaj zawodowe. Natomiast jeśli chodzi o emocje, mamy dziewiąteczkę denarów, jest to trochę karta kalkulacyjna, chłodna, wyrachowana w jakimś aspekcie, czyli możemy albo my tutaj podchodzić bardzo chłodno i kalkulacyjnie właśnie do relacji, nawet obojętnie czy my szukamy kogoś, czy też nie, ale też nie tylko, bo karta generalnie wskazuje na to, by spojrzeć na siebie, tak, tutaj i na swoje wygody pod względem emocjonalnym, czyli to jest szczególnie, bo to jest karta w ogóle kobieca, więc ona wskazuje na to, by kobiety w końcu zadbały o swój komfort, czy szukają kogoś, czy też nie, powinny pomyśleć o tym, co im pasuje, na co zwracają uwagę i czy czasem właśnie nie tak jakby rezygnują z czegoś, a potem gdzieś tam emocjonalnie są na przykład uboższe, czy właśnie no, niezadowolone z danej sytuacji. Możemy też niestety spotykać takie osoby wyrachowane, chociaż bogate, ale też i konkretnie ustosunkowane w kwestiach emocjonalnych, stonowane. Czy to oznacza, że od razu wejdziemy w jakąś relację?
Niekoniecznie. Możemy wejść w jakąś relację połączoną teoretycznie z biznesem czy emocjami. Może być to układ. Natomiast czy to jeszcze w tym momencie, w danym momencie będzie od razu taki aspekt wejścia w coś stałego? No niekoniecznie. Może oznaczać po prostu wygodę i komfort patrzenia na daną relację. Natomiast jeszcze bym powiedziała, że to jest nie ten czas, jeśli chodzi o aspekt takiego typowego wchodzenia w romantyczną, silną relację. Dla osób stałych w tutaj układach, relacjach właśnie jest to karta takiej trochę dominacji kobiet, ale w ogóle właśnie zwrócenia na siebie uwagę, co mi pasuje, co mi nie pasuje. No, gołębie serce może już tutaj nie funkcjonować właściwie i może nie przynosić efektów. Tak więc karta po prostu zwraca uwagę na ten komfort, który jest istotny. No i w relacji mogą panować nieco chłodne stosunki, relacje, choć konkretne, nakierowane na aspekty zawodowo-materialne. Jeśli chodzi o tutaj zdrowie, z kolei szósteczka buław. Szóstka buław jest fajną kartą, naprawdę kartą zwycięstwa, pokonania złego losu, tutaj otrzymania dobrych wiadomości, triumfu nad czymś, nad daną sytuacją, która była niekorzystna. Może wskazywać na pomoc dobrego, silnego lekarza, kogoś, kto ma tutaj też oczywiście tą wiedzę. Natomiast dodatkowo zwróćmy przy tej karcie uwagę na układ krążeniowy, ciśnienie, szczególnie mogą być tutaj wahania w tej kwestii, oraz układ kostno-mięśniowy, bowiem też mogą pojawić się jakieś takie tendencje do przemęczeń lub przeforsowania właśnie w tym obszarze. Natomiast karta naprawdę sama w sobie dobra, tego oczywiście się trzymajmy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie z tej strony Wróżka Apolonia. No i za chwilę przedstawię oczywiście tradycyjnie horoskop na następny tydzień. Spójrzmy, jaki to będzie tydzień na pracę piątkę buław, na emocje sąd ostateczny i zdrowie ósemeczka pucharów. Karty są takie, bym powiedziała, w jakimś sensie trudne, mieszane i izolacyjne w jakimś aspekcie, a zaczynając od tutaj pracy, mamy piątkę buław i ta piątka buław oznacza konflikty, rywalizację, walkę. Obojętnie, czy tą pracę mamy, czy też nie, czekają nas różnego rodzaju zmagania, wysiłek, zadania, które będą wymagały od nas takiego szybkiego, raptownego działania i wykazania się przede wszystkim. Tutaj, jeżeli szukamy pracy, to możemy być pewni, że niestety nie będzie łatwo. Oczywiście przy tej karcie możemy zwyciężyć, ale będzie to owiane właśnie, czy okupione tutaj tą raptownością, szybkością działania, no i rywalizacją, która będzie też po prostu męcząca. Tak więc uważajmy też na osoby trzecie i na to, by na przykład nie wdawać się w jakieś niepotrzebne konflikty, które mogą dodatkowo nas tutaj spowalniać. Jeśli chodzi o emocje, to mamy z kolei sąd ostateczny i ten sąd ostateczny oznacza kwestię rozliczeń. Obojętnie, czy szukamy kogoś, czy nie, musimy oderwać się od przeszłości i wyzwolić. Czasem jest to właśnie odejście od czegoś, kogoś, tak? W skrajnych przypadkach, dlatego że oczywiście wszystko zależy od nagromadzonej energii. Natomiast tutaj bym powiedziała, że mimo wszystko warto iść w nowym kierunku, oczyścić się, nie wracać do właśnie przeszłości, przeszłych relacji, przeszłych zachowań, bo one już nie zdadzą tutaj naprawdę egzaminu. Dla osób, które mają kogoś właśnie nazbierane emocje czy doświadczenia będą tym, co otrzymamy dalej, tak? Czyli jeżeli było dobrze, fajnie. Natomiast jeżeli gdzieś tam energetycznie były problemy, albo będą ostateczne ostrzeżenia lub po prostu dojdzie do rozstania. Jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, ósemeczka pucharów. Jest to karta indywidualnych wyborów, przynajmniej w moim przekonaniu. Jest to karta odejścia od czegoś, nawet kogoś, zostawienia czegoś, tak, jakiejś terapii, może porzucenia, też zainteresowania się alternatywnymi właśnie formami leczenia, ziołolecznictwem, czymś, co jest zupełnie inne, odległe od tradycyjnych form leczenia po prostu. Natomiast sama w sobie też karta wskazuje na to, by zaznać spokoju, czyli tutaj właśnie pomyśleć o sobie i oddalić się od pewnych kwestii, zrobić coś dla siebie, ale nie uciekać zbytnio daleko od tego świata, czyli nie popadać za długo w skrajne takie izolacyjne stany, bo możemy tutaj niestety graniczyć z depresyjnymi stanami. Tak więc czasem ta niestety karta oznacza właśnie taką izolację, która wiąże się ze smutkiem i zbytnim oddalaniem od rzeczywistości. No, zwróćmy uwagę na kolana, ręce, ale też tutaj lewą stronę ciała, bo może coś pojawić się niekorzystnego w tym obrębie. Tak więc zwróćmy na to uwagę. Natomiast sama w sobie karta nie oznacza niczego złego, ale pamiętajmy o tych ostrzeżeniach dotyczących właśnie izolacji, która jest potrzebna w pewnych aspektach i konieczna, żeby nabrać siły, ale by nie uciekać zbytnio tutaj w swój świat, bo może to przynieść nam zupełnie odwrotne i niekorzystne efekty. Tak więc tego się trzymajmy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia i zobaczmy, jaki to będzie dla Was tutaj czas.
I tak, na pracę macie Królową Mieczy, na emocje giermek denarowy oraz 9 pucharów na zdrowie. Rozpoczynając od pracy, mamy tą Królową Mieczy i ta Królowa Mieczy niestety jest kartą surową, trudną. Obojętnie, czy szukamy pracy, czy też nie, po prostu powinniśmy zwrócić uwagę na surowość i wyniosłość innych osób, bowiem mogą przynieść tutaj nam nieprzyjemne wiadomości, nieprzyjemne zdarzenia. Nie wchodźmy w relacje czy układy, które są zbyt ostre tutaj w danym momencie. Natomiast musimy się liczyć z tym, że będziemy musieli się podporządkować, możemy otrzymać nieprzyjemną jakąś właśnie reprymendę, usłyszeć wiadomości, które niekoniecznie nam tutaj poprawią humor. Jest to karta trochę patrzenia surowo na nasze działania, ręce, tak, na naszą pracę. Tak więc tutaj oczywiście dla osób, które chcą zdobyć pracę, możemy ją otrzymać, zdobyć, ale musimy się trzymać silnie jakichś zasad i uważać właśnie na konflikty słowne. Osoby, które mają pracę, też powinny zwrócić uwagę na aspekt komunikacyjny, bowiem w tym momencie może zdarzyć się właśnie jakaś sytuacja, która po prostu pokaże nam też nieprzyjemną stronę danej osoby, szczególnie kobiety o jasnych włosach. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, giermek denarowy. Giermek denarowy jest taką beztroską troszeczkę kartą i kartą wskazującą na relacje z młodymi czy młodszymi osobami, ale raczej takie przyjacielskie, kumpelskie, może oparte na przykład na kwestiach zawodowo, nawet materialnych, tak, przyjaźnie w tym obrębie, ale tak naprawdę może nie wiązać się niestety z głębszymi emocjami, raczej jest to kalkulacyjna karta, chłodna i wskazuje na jakąś naukę. Być może jeszcze musimy właśnie pospotykać się z różnymi ludźmi, by wynieść z tego jakąś lekcję. I to samo tyczy się osób tak naprawdę, które mają kogoś, bowiem właśnie to jest też nauka siebie, nauka zachowania partnera, partnerki. No i generalnie tutaj jakby w ogóle aspekt właśnie zawodowo-materialny będzie dominującym nawet w kwestii tutaj emocjonalnej. Raczej ten czas będzie chłodny, przewidywalny, troszkę wyrachowany, ale stabilny mimo wszystko. I też uczmy się na własnych błędach, by ich po prostu nie popełniać. Jeśli chodzi o zdrowie, dziewiątka pucharów. Jest to karta celebracji, zabawy. Tak więc tutaj <laughs> może być tak, że mogą się pojawić właśnie pokusy do tego, by się dobrze pobawić, wypić, zjeść, a to niekoniecznie dobrze się skończy, czy może skończyć. Jest to trochę karta taka wskazująca na hedonizm i korzystanie z życia, które no właśnie ma swoje jakieś tam powiedzmy, konsekwencje, ale nie jest to skrajna karta. To po prostu pamiętajmy, by nie przedobrzyć, by potem właśnie nie czuć jakichś negatywnych tego skutków. Jest to moim zdaniem karta spełnienia marzeń, tak? W jakimś sensie, jeśli chodzi nawet o kwestie zdrowotne, dobrych wiadomości, płodności dla kobiet, które na przykład często pytają tutaj, czy to jest dobry czas, by zajść w ciążę. Tak, myślę, że jak najbardziej karta ku temu sprzyja. Natomiast właśnie zwróćmy uwagę na te przyjemności, które oczywiście fajnie, żeby sobie tutaj je dawkować, dozować, ale tak, by nie przesadzić i żeby to wszystko gdzieś tam z umiarem się odbywało. Zwróćmy uwagę na nerki, układ moczowo-płciowy, trzustkę, wątrobę oczywiście. No i jeśli nie było badań tutaj dawno robionych, to oczywiście zwróciłabym uwagę na to, by no właśnie iść i zrobić profilaktycznie badania i sprawdzić, co tam w trawie piszczy. Tak więc z mojej strony jest to wszystko. Ja Wam dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie oczywiście.